Rytuał przeciwko wrogom 30 lipca. Już 30 lipca przeprowadzę silny, energetyczny rytuał oczyszczający z wszelkich wpływów wrogów. Czaszka i piszczele to doskonały moment, by odciąć się od klątw, uroków, złorzeczeń, zazdrości i negatywnej energii kierowanej w Twoją stronę. Wszystko to zostanie odesłane tam, skąd przyszło, a Ty odzyskasz spokój, lekkość i energetyczną harmonię. Uczestnicy poprzednich edycji często mówią o zaskakujących zmianach, jakby los nagle się odwrócił, a życie znów zaczęło sprzyjać. Moje rytuały pomogły już dziesiątkom tysięcy osób w przywróceniu równowagi, ochronie przed nieprzyjazną energią. Możesz do nich dołączyć, z radością wesprę Cię swoją magią. Każdy rytuał przygotowuję indywidualnie, zgodnie z Twoją osobistą sytuacją, by zapewnić maksymalne wsparcie i skuteczność. Jeśli chcesz wziąć udział, napisz do mnie wiadomość prywatną. Zapisy przyjmuję do 30 lipca, do godziny 22 czasu polskiego. Wróżbita Łukasz Wencka.